Stwierdzenie Łukasza Grzędzickiego wywołało poruszenie wśród samorządowców powiatu kościerskiego. Jego zdaniem wójtowie marnują pieniądze, nie sięgając po nie. Kościerskie gminy pod względem nauczania kaszubskiego na tle sąsiednich powiatów wypadają bardzo słabo.
W powiecie kościerskim w roku 2009 łącznie w tych gminach to były niewielkie środki, tak? 3, nawet nie 3 miliony złotych, podczas gdy w powiecie kartuskim to 15 milionów złotych, w powiecie bytowskim około 10 milionów złotych.
Subwencja oświatowa na dziecko, które nie uczy się języka kaszubskiego, wynosi około 4,5 tysiąca złotych. Na ucznia, który uczęszcza na język kaszubski, kwota ta jest prawie trzykrotnie wyższa, bo sięga ponad 11 tysięcy złotych. To spory zastrzyk finansowy dla samorządów. Jednak nie wszyscy wójtowie z Kościerskiego potrafią lub chcą z tego skorzystać. Po subwencje w ogóle nie sięgają gminy Stara Kiszewa, Karsin, Kościerzyna i Liniewo. Zdaniem niektórych wójtów problem tkwi w rodzicach, którzy muszą wyrazić zgodę na to, aby ich dzieci uczyły się języka regionalnego.
Na dzień dzisiejszy zainteresowanie tym, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży szkolnej, a no, bezpośrednio przede wszystkim jeżeli chodzi o rodziców, bo rodzice muszą wyrazić na to zgodę, jest na dzień dzisiejszy znikome.
Nieco inaczej sprawę widzą władze Starej Kiszewy.
Gmina Stara Kiszewa leży na pograniczu właściwie dwóch takich nacji, a mianowicie z jednej strony to Kaszuby, z drugiej strony to Kociewie. Stąd po prostu nie ma takiej potrzeby, nie ma takiej ciągoty, nie ma takiego zainteresowania wielkiego językiem kaszubskim, jeżeli chodzi o naukę w szkołach.
Korzyści płynące z nauki języka regionalnego, zarówno te edukacyjne, jak i finansowe, doceniają wójtowie pozostałych samorządów. Z subwencji z powodzeniem od kilku lat korzysta gmina Lipusz.
Po apelu do rodziców jakoś specjalnie nie trzeba było ich przekonywać. Zgłosili, wyrazili chęć tego, żeby dzieci się uczyły kaszubskiego. No my się czujemy w Lipuszu Kaszubami, także z tym jakichś szczególnych problemów nie było.
Podczas pierwszego w tej kadencji konwentu samorządowców powiatu kościerskiego była też mowa o spisie powszechnym. Łukasz Grzędzicki uświadamiał, jak ważne jest to, aby Kaszubi opowiedzieli się za przynależnością do gminy kaszubskiej.
Chcemy zobaczyć, ilu jest Kaszubów, tak? I później co 10 lat, kiedy jest spis powszechny, sprawdzić, czy te pieniądze publiczne, które wydajemy na podtrzymywanie tożsamości etnicznej, tożsamości językowej, są skutecznie wydatkowane. Jeżeli dojdziemy do wniosku, że w danej gminie ten wynik jest słaby, to nie widzę konieczności, albo warto byłoby się zastanowić, czy w przyszłości warto tej gminie dawać pieniądze na podtrzymywanie tożsamości.
Władze powiatu kościerskiego chcą przekonać mieszkańców do tego, aby w spisie powszechnym podkreślali swój regionalizm.
Ti ma Kaszëbë bëlë, jesmë i bãdzemë. I na pewno te tematy są nama bardzo blisczé i bãdzemë robilë wszëtkò, żebë ten region tuwò w dalszim cągù, żebë kòżdi, chto tu mieszkô, Sã do tegò regionu przëznô, że je Kaszëbë.
Spis powszechny rozpocznie się w kwietniu i potrwa do końca czerwca bieżącego roku.